Jej życie tętniło harmonią, dopóki jedno zdanie księdza nie naznaczyło jej rodziny. Zabiła się, szeptano w całej wiosce, a nikt nie pytał, co naprawdę się stało. W maju dwutysięcznego roku dwudziestodwuletnia studentka prawa Basia miała utonąć w bajorze, gdzie woda sięgała jej ledwie do kostek. To prosta wersja, w którą jej siostra Agnieszka nigdy nie uwierzyła. Matka Basi, Władysława, walczyła z oficjalną wersją wydarzeń. Wskazywała na braki w dokumentacji, a patomorfolodzy wprost twierdzili, Basia została zgwałcona tuż przed śmiercią. Śledczy jednak zbagatelizowali te dowody, a akta sprawy zniszczono po dwunastu latach.
Bo tak naprawdę ta jej krew jest na rękach tych wszystkich osób, które coś wiedzą, a z jakichś przyczyn nie chcą tego wyjawić.
Jeśli masz jakiekolwiek informacje, skontaktuj się z nami.